Trenerze, co sobie trener myślał przy wyniku 4-0, a przed tym pierwszym rzutem rożnym na bramkę 4-1, bo chyba wszyscy myśleli, że ten wynik już jest pewny, zwycięstwo pewne i gdzieś tam myśmy już na stanowiskach komentatorskich byli myślami bardziej przy meczu z Ruchem Chorzów niż w końcówce tego spotkania. Trener gdzieś też bardziej odbiegał od tego spotkania, no bo później zostaliśmy wszyscy chyba mocno sprowadzeni na ziemię dla Polonii Bytom.
Tak, też byłem już daleko od tego meczu, chciałem dać odpocząć niektórym zawodnikom, stąd tyle zmian. No a tu sprawy obróciły się no niewiarygodnie, powiem szczerze. Te 6 minut nami zatrząsło, na ławce było też bardzo nerwowo i wśród zawodników to było widać na boisku. Na szczęście przetrwaliśmy ten ciężki dla nas okres, te trzy takie uderzenia ze stałego fragmentu i w końcu strzeliliśmy bramkę, dającą nam zwycięstwo. Także i tak szanujemy sobie bardzo te 3 punkty.
Właśnie jakby to można wytłumaczyć te trzy bramki w takim krótkim czasie, po stałych fragmentach gry, jakaś krucha konstrukcja psychologiczna niektórych zawodników, czy trochę jednak pecha w tych sytuacjach, czy no jakby trener to wytłumaczył?
To nie jest pech, to jest po prostu brak odpowiedzialności w polu karnym moich zawodników. Niektórzy stracili krycie i stąd te bramki, także to są błędy indywidualne i na pewno będziemy wyciągać z tego wnioski i konsekwencje dla zawodników.
Teraz mecz z Ruchem, pozytyw z tej końcówki meczu, na pewno to, że Damian Celuch wpisuje się na listę strzelców.
Tak, Damian nam się dzisiaj odblokował i to jest dla nas najważniejsze, bo miał z tym problem, ale dzisiaj dał dobrą zmianę, utrzymywał piłki i co najważniejsze strzelił nam bramkę. Na pewno to zbuduje.
Przed meczem z Ruchem Chorzów jeszcze znowu do tego wracamy, bo to na pewno wszystkim nam towarzyszy. Dwie twarze Polonii Bytom widzieliśmy dzisiaj. Ta twarz przez 87 minut, która pozwala wam myśleć pozytywnie o wizycie na Cichej, ale też ta twarz przez 3, 4, 5 minut, która no trochę niepokoić musi trenera i wszystkich kibiców Polonii Bytom, tak?
No oczywiście musimy zrobić z tym porządek, szczególnie te stałe fragmenty gry w defensywie, po których tracimy bramki. Bardzo mocno będziemy pracować nad tym elementem, żeby go poprawić, żeby z tego elementu nie tracić bramek. I to jest klucz do tego, żeby ta drużyna po prostu wygrywała pewnie.
Patryk Stefański, zaczniemy od twojej pozycji na boisku. Dzisiaj w takiej roli fałszywej dziewiątki zagrałeś. Jak ty się czułeś? Bo doświadczony zawodnik poradzi sobie na każdej pozycji, można powiedzieć, a jak tobie wyszło? No bo twoje doświadczenie w tej roli także masz duże.
Znaczy, myślę, że to już nie kwestia fałszywej dziewiątki, po prostu na dziewiątce zagrałem, taki gdzieś był pomysł na ten mecz. No musimy szukać skuteczności po prostu tego, żeby jak najwięcej bramek strzelać i no fajnie, że dzisiaj się udało strzelić jedną, później jakąś asystę dołożyłem.
Mogło być tego więcej, no ale nie narzekam, jakby trenerzy wiedzieli, też w tamtej rundzie mieliśmy taki mecz z rekordem, gdzie Adam Rzek był, pauzował, ja na dziewiątce zagrałem, też wpadło, więc no oby tak z ruchem było.
No właśnie, to było tak, gdzieś takie podbudowanie, to zejście również było takim przygotowaniem pod mecz z Ruchem, że już prowadziliście w tym momencie chyba 4-0 zszedłeś, więc już gdzieś, żeby oszczędzać tych kluczowych zawodników na przyszłotygodniowy mecz.
<laughs> Znaczy szczerze nie wiem, tu jakby decyzję trenera o tym, ile gram, jakby nie wnikam w to, ale no cały czas szukamy gdzieś takiego optymalnego ustawienia. No dzisiaj wyglądało to naprawdę przyzwoicie, mieliśmy świetny wynik, no później no trzeba sobie to obejrzeć, trzeba sobie wnioski wyciągnąć, no bo no nie przystoi, no szczerze nie przystoi.
No właśnie, i dochodzimy do tego momentu kluczowego tak naprawdę w tym meczu, może od tego powinniśmy zacząć, bo prowadzicie 4-0 i nagle w 3 minuty robi się 4-3. Komentowałem z Krzysztofem Augasem i on aż musiał wstać, nie był w stanie oglądać tego na siedząco, bo to było takie wydarzenie, no, którego ciężko było się spodziewać z przeglądu tego meczu, bo goście nie mieli nawet możliwości, patrząc na to, jak grali, żeby zdobyć jedną bramkę, a tu w trzech rzutach rożnych zdobyli 3 bramki.
No i nie wiem w jakim przedziale czasowym, bo myślę, że to mogło być nawet 5 minut, szczerze powiedziawszy. No musimy się mocno, mocno gdzieś tam uderzyć w pierś i wyciągnąć z tego wnioski. No szczerze, no nie ma co się oszukiwać, no skandaliczna jakby sytuacja z naszej strony. Nie przystoi to Polonii Bytom i nam jako zawodnikom, żeby popełniać takie błędy, żeby pojawiło się aż takie rozprężenie, żeby z 4-0 zrobić sobie nerwówkę na 4-3 i powiedzmy sobie szczerze, no były sytuacje na 4-4 jeszcze Polonia Stal Świdnica miała.
No właśnie, więc wychodzi tak naprawdę dwie takie twarze wasze. Dzisiaj przez 87 minut twarz drużyny, która śmiało aspiruje do walki o awans i która może mieć przed wizytą w Chorzowie apetyty na 3 punkty, ale te 3 minuty pokazują jednak, że trzeba być skoncentrowany na 90 minut, bo sport lubi różne historie.
I koniec końców wydaje mi się, że fajnie, że ta nauczka przytrafiła nam się teraz. Fajnie, że Damian później dołożył jeszcze bramkę na 5-3 i to też na pewno podbuduje go. 3 punkty, to się liczy, powiedzmy sobie szczerze, że no mocna, solidna lekcja pokory gdzieś tam przy 4-0 na 4-3. Ważne, żebyśmy z tego wnioski wyciągnęli i myślę, że dobrze, że nie w takim meczu, że w takim meczu, a nie w jakimś na przykład derbowym.